Oba zakony, zarówno franciszkanie, jak i dominikanie, to były zakony tak zwane żebracze, tak? Ale zakon, czyli utrzymujące się przynajmniej teoretycznie tylko i wyłącznie z jałmużny. Natomiast one zerwały z tą tradycyjną mniszą zasadą stałości miejsca. Cystersi, benedyktyni, prawda? Oni po prostu mieli obowiązek przebywania w klaustrum, czyli w klasztorze. Natomiast i dominikanie, i franciszkanie uprawiali kaznodziejstwo, w związku z tym musieli się przemieszczać. Oni byli wędrujący, to zresztą świetnie widać na przykładzie chociażby tych dominikanów opolskich. Bardzo często było tak, że rotacja była co roku, tak? Że oni cały czas zmieniali miejsce pobytu, byli w Wilnie, byli we Lwowie, byli w Toruniu, byli w Gdańsku i byli w Opolu, tak? Więc rzeczywiście cały czas wędrowali. No i największą chyba taką zaletą, czy charyzmą, jak to się mówi fachowo, dominikanów, to jest to, że oni postawili na wykształcenie. Tak? Mówi się, że te szkoły dominikanów to były szkoły po prostu takie już jak uniwersyteckie, że oni mieli po prostu ten cykl studiów czy cykl nauczania dostosowany do tego, co realizowano na zachodzie Europy w tych uniwersytetach zachodnioeuropejskich.
Znaczy Dominikanie to była jakby taka przygrywka do jezuitów, tak?
Tak, to są bardzo podobne zakony, tylko właściwie spełniają tę samą rolę, tylko w innych warunkach historycznych.